Dieta Pomidor, zdrowa dieta z dostawą do domu. Z kodem ZACIOSEM20 zyskujesz minus 20% na wszystkie diety. Dietapomidor.pl. Wejdź już teraz i zamów.
Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Dzisiaj jesteśmy przed konferencją prasową, a także przed ceremonią ważenia przed galą MMA Attack 6, a z nami jeden z bohaterów tego wieczoru, Adrian Dudek. Adrian, szybko przyjąłeś kolejną walkę po KSW, bo praktycznie no miesiąc przerwy?
6 tygodni, 6 tygodni. Dobry wieczór wszystkim. 6 tygodni, no co, forma jest, trzeba to było wykorzystać i jeszcze u mnie na terenie, no to nie fajnie by było nie zawalczyć, nie? Tak mi się wydaje, że to jest dobry ruch z mojej strony.
Przeciwnik, którego dobrze znasz, walczyliście już kiedyś na Silesianie w boksie, a teraz będzie walka w formule MMA. Jak dogadywaliście tą formułę? No bo tu mówię, jest rewanż, ty wygrałeś, ty ustalałeś te zasady?
Nie, wiesz co, no dzwonił do Dawida, do organizatora, że on chce rewanżu, no ja powiedziałem, że tylko w MMA, on mówi, że teraz trenuje cały czas i parter i to, no i robimy to w MMA po prostu teraz na moich zasadach troszeczkę, tak jak mówisz.
Jakbyś właśnie ocenił swoją formę przed nadchodzącym pojedynkiem, który w sumie już jutro.
No wiesz co, no to nie mnie oceniać, tylko ludzi, co ze mną są na sali, no to na przykład Jehor, którego serdecznie pozdrawiam, mówi, że jestem taki świeższy chyba jak przed KSW, no to chyba dobrze. Nie będziemy tutaj, wiesz, dzielić skóry na niedźwiedziu. Jutro jest gala i wtedy się okaże tak naprawdę.
Ostatnio właśnie na KSW przegrałeś z Kurkiem, to była fajna walka z takim zawsze bijokiem, który daje super pojedynki. No niestety przegrał, ale na chłodno już pewnie możesz ocenić. Jak myślisz, czego tam zabrakło?
Warunków chyba, no tak mi się najbardziej wydaje.
Fizycznych?
Tak, wiesz, trochę sięgnął mnie, no jak zwykle ja chciałem do przodu, no bo jednak jak ci ludzie mają, wiesz, większy zasięg, to ja muszę ich atakować troszeczkę. Chciałem doskoczyć, to odkryłem się, no i zapłaciłem za to najwyższą cenę, prawda? No ale co, nie ma co, no następna lekcja i co, no i lecimy dalej. Myślę, że teraz mój menadżer, jak wszystko dobrze pójdzie, to chciałbym na przykład catchweight na 80 kg z kimś 7,7 i schodzić do 77, nie? Bo tutaj jest po prostu dogadane 93, bo ja tyle ważę na co dzień, tak z 90, no tak, miałem 92 400, to ja ważę tyle na co dzień.
Czyli w sumie nie ścinałeś praktycznie.
Nic nie ścinałem, po prostu, wiesz, wody się napiłem jedynie, nie? Te parę dni i tyle.
Ogólnie to chyba ostatnia walka twoja w tym roku, no bo wiadomo już grudzień za pasem, ale wiemy, że gala RFA wita do Sosnowca bodajże 28 luty, ty już walczyłeś kiedyś na RFA, planujesz teraz tam swój kolejny występ?
Wiesz co, no nie wiem, co mój menadżer planuje, wiesz, bo wiem, że on coś tam ma w zanadrzu, jak ta walka wszystko, no nie ma możliwości, żeby nie poszła, chociaż no wiadomo, nikogo nie lekceważymy ani nic, ale po prostu ona muszę ją wygrać, jak chcę tutaj jeszcze gdzieś zaistnieć w tym MMA, prawda? No i wydaje mi się, że coś ma Artur przyszykowane, zresztą jak zawsze.
Ty ogólnie skupiasz się teraz w 100% na MMA, nie będziesz wchodził w tą formułę bokserską, bo nieraz widzieliśmy cię w takich pojedynkach.
Raz tylko, to już panie Sebastianie.
No raz.
No wiesz co, no ja powiedziałem tak, kiedyś się śmiałem, że do boksu to ja mogę wychodzić bez treningu, bo ja takie wiesz, 3 po 3 to ja robię, wiesz, zawsze. Nawet bez treningu to się mogę bić jeszcze na dużych rękawicach, to jakby, no na przykład wiem, że jest taka gala charytatywna, jak będę w Polsce, nie pojadę na wakacje, chyba 13 Rafał walczy, to też bym chciał zawalczyć na tej gali, jeżeli byłoby tam dla mnie miejsce, to chętnie, jak będę w Polsce. Tak, myślę, że gdzieś tam może kiedyś, wiesz, między tymi startami, czy tam w jakimś szczytnym celu, to bardzo chętnie, prawda? Zresztą chyba fajnie się to oglądało, prawda?
Pewnie.
No.
Właśnie poruszyłeś temat Jehora, twojego klubowego kolegi, no to jest duży talent oczywiście, znamy Jehora, on teraz się będzie bił na Hybrid MMA z jakimś Finem Halonenem, ale tak.
No ja się z nim biłem tutaj. Miałem walkę wieczoru, go znokautowałem.
Ale właśnie podobno chodzi mi o to, że dużo właśnie zawodników odrzucało strasznie Jehora, nawet podobno bardziej doświadczonych, tak? Bo rzeczywiście, czy to była taka plotka rzucona po prostu w eter bez pokrycia?
Nie mnie to oceniać, prawda?
Mhm.
To menadżera się zapytajcie, no wiesz, coś tam wiem, ale po co mam mówić, no.
Myślałem, że kolega coś tutaj <laughs> będziesz wiedział.
Myślę, że będzie tak coraz częściej z Jehorem, jeszcze teraz jak wygra, bo myślę, że do drugiej rundy to nie dotrwa max, w drugiej Finlandczyk padnie, chociaż lubię go, fajny też chłopak, bierze te walki, bardzo taki, nie kalkuluje, tylko z dobrymi zawodnikami walczy, czy z Narkunem, czy to, no i myślę, że będzie miał ciężki orzech do zgryzienia, zresztą jak każdy, co będzie walczył z Jehorem, bo <laughs> no, chcielibyście chłopaka zobaczyć tak, jak ja go widzę na sali i tak dalej, przy siatce, to jest naprawdę no, konisko, nie? On waży na co dzień <laughs> bardzo dużo.
Mhm. A jaki ty właśnie widzisz w nim potencjał potencjalnie w przyszłości, czy on ma szansę na te UFC? Moim zdaniem to jest duży talent i chyba tak powinno być.
No wiesz co, no tak jak mówiłem już ostatnio, żeby sodówka mu nie uderzyła do głowy, bo to wiesz jak to jest.
No też.
Każdy go chwali, każdy tego, on ma dopiero 18 lat, tam Damian go musi ukierunkować troszeczkę, wiadomo, no on jest ambitnym chłopakiem i myślę, że jak wszystko dobrze pójdzie, to jak będzie miał 20 lat, to już w tym Dana White Contender będzie próbował swoich szans, albo nawet i wcześniej.
Ty ogólnie zawsze bardzo dużo biletów sprzedajesz, Adrian, jeśli są te walki tutaj na Zagłębiu, czy też również na Śląsku. Jak teraz poszła sprzedaż biletów na MMA Attack?
No wiesz co, no teraz mamy wspólnych kibiców, tylko No, po 200 sprzedałem tylko, wiesz, o co chodzi tutaj.
No bo Ares też.
A tak to jak oni by, wiesz, nie bili się, wiesz, szkoda, że Hubert Marcisz wypadł, bo to jest też mega talent. Wiadomo, no tu kibice nasi przychodzą wszyscy, tak to by pewnie więcej poszło tych biletów, ale co, no mojej rodziny i tak dalej, to prawie 20 osób samych przychodzi tutaj na galę, no bo wiadomo, jest tutaj u mnie jakby w domu. A tak to no 180 na razie i jeszcze ludzie dzwonią. No wiesz jak to jest, dopiero na koniec tak naprawdę się sprzedają bilety. No 200 sprzedałem, pod 200, no na razie no taki skromny wynik, bo tak jak mówię u siebie, no tak to bym ich sprzedał pewnie o wiele więcej, no jakby Adrian nie walczył i tak dalej, nie?
Co byś chciał przekazać do swojego rywala przed tym jutrzejszym waszym pojedynkiem? Może jakieś poddymienie?
A no co? Nie, z Adamem my się znamy, wiesz, kurde, mamy taki na koleże, wiesz, tak samo czy z Bartkiem Kurkiem, czy z chłopakami, z którymi wszystkimi walczyłem. Co to tu jest duży szacunek, to idziemy się po prostu bić w danym dniu i po prostu ja mam mega szacunek do wszystkich, co wychodzą do tej klatki. Nie chodzi o to, że on ze mną walczy i tak dalej, tylko do tych wszystkich fighterów, co wiesz, gryzą po prostu wszystko, co mogą, żeby bić się i jest to ich całe życie, także wiesz, ja szanuję wszystkich i nie będę nigdy poddymiał. Wiadomo, jak ktoś do mnie coś tego, no to ja też nie będę patrzył, tylko może być tak, że po prostu dostanie od razu, bo ja też nie będę rozmawiał, ani tam się napinał, tylko ja od razu szczelę, nie?
To by się właśnie skończył kontakt z KSW, czy po prostu to jest wynika tego, że masz taki, nie wiem, luźną sytuację i możesz się bić poza organizacją?
Nie, wiesz co, nie wiem, co ci mam na to odpowiedzieć, bo na pewno ja nie zostałem chyba jeszcze zwolniony ani nic. Wiesz, no muszę się odbudować i ja w przyszłym roku planuję wracać, zresztą już nie pierwszy raz tam wracam, prawda? I co, no ja z całych sił będę, tak jak mówię, no brakuje mi tych warunków na te 84, no i trzeba coś z tym zrobić, nie? Bo na takim, wiesz, już co z tego, że ja umiem się bić i tak dalej, jestem silny.
<laughs> Fizyczność.
Wiesz, no jednak zasięg tych rąk, bo Bartek też on miał ciężki pojedynek, powiedział mi po pojedynku, że miał ciężki pojedynek. Ja też miałem, wiesz, ja nigdy nie mam chyba łatwych, nie? Ale no co, no robimy co możemy, żeby tam, jak nie zostać, to wrócić, prawda? No szczerze to ci powiem, że nie wiem, co ci mam odpowiedzieć na to pytanie.
Mhm. A ty chciałbyś właśnie się jeszcze bić na galach KSW, wiadomo, poza Śląskiem czy poza Czechami, no bo ty jesteś właśnie ze Śląska, to wiadomo, to jest taki zabieg, żeby...
Ja nie jestem ze Śląska, ja
Znaczy, z
Zagłębia.
jestem z Zagłębia Dąbrowskiego.
Zagłębia, w sensie, no, mój błąd, ale <laughs> wiadomo co chodzi, że o okolicach Śląska i Zagłębia i tam można właśnie te twoje bilety uruchomić i dużo sprzedać.
Wiesz, kurczę, no wiesz, w Łodzi się biłem z Iliciem. No i tak, no ale tak wypadło, no tak szukali, wiesz, tak szczerze powiedzieć, no 3 nie zyskał Bielska praktycznie, no bo to ja mam 30 minut drogi, wiesz, z Bielska Białej, tam gdzie się urodziłem, tam gdzie przyjeżdżają moi kibice, to tak jakbym walczył u siebie, także
A to było już bardzo dawno temu.
No wiesz, no ja walczyłem jakby u siebie, no widzisz, tam przyjeżdżało po 400 osób, ludzi też na halę i tak dalej, to wiesz, dla mnie to, czy ja będę walczył w Trzyńcu, czy ja będę gdzieś walczył w Łodzi, czy to mi bez różnicy. Ważne, żebym był zawsze tam, bo tam czuję się najlepiej, tam jest mój dom i tam będę chciał zakończyć karierę, jak będę tylko miał zdolność do tego, wiadomo, zdrowie i tak dalej i będę taki uparty, jak jestem uparty.
Adrian, dziękujemy Ci za tę rozmowę, życzymy jutro wspaniałej walki. No i możesz pozdrowić jeszcze widzów, jak chcesz na sam koniec.
Pozdrawiam wszystkich moich kibiców, tych, co przyjdą na halę i przed telewizorami. Pozdrawiam moją rodzinę, mojego trenera, menadżera, wszystkich sparring partnerów, bo jest jak jest. No i co? Widzimy się jutro na hali. Pozdrawiam.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Pomidor to dieta pudełkowa prosto od Magdy Gessler. Jest to świetna jakość w ekonomicznych cenach. Koniecznie sprawdź nasze nowe, przepyszne menu.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.